Chodzicie, gościu? Dawaj, dawaj.
Czas na zmiany. I choć raj pozostanie rajską krainą, nic nie będzie takie samo.
Zupełnie nowe zasady, by Hotel Paradise stał się jeszcze lepszy.
Spodziewaj się niespodziewanego.
No to kto ze mną śpi?
Ten chłopak ma takie niebieskie oczy.
Spodobał ci się?
No.
O nie! Witajcie w Hotelu Paradise.
Nowy sezon. Hotel Paradise. Od jutra o dwudziestej w siódemce.
Dziadek, jesteś głodny?
Głodny? Ja nigdy nie jestem głodny.
Na pewno?
Na pewno to Kopernik nie żyje.
A z czym ci wziąć super combo?
Przecież z jalapeno i McNuggets.
No przecież, bo teraz w Super Combo możesz wziąć albo dwa burgery, albo burgera i McNuggets. Do tego średnie frytki i średni napój. Wszystko za dziewiętnaście złotych.
Tak mnie znają. A ketchup gdzie?
Cześć, dziś jednak nie zagram.
Przeziębiłaś się?
Mam katar, zatkany nos i ból głowy.
Słuchaj, może warto połączyć te kropki. To mogą być przejściowe objawy zatokowe ukryte w przeziębieniu. Weź Ibuprom Zatoki.
Ibuprom Zatoki ma dwie substancje. Jedna odtyka nos i zatoki, druga uwalnia od bólu.
Już mi lepiej.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką załączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Bosch przedstawia nowy odkurzacz Unlimited dziesięć. Super czysto sensor wie. Pierścień w pełni świeci się. Zbiera nawet mikrokurz. I nie martwisz się tym już. Microclean. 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 From Bosch.
Nowa elektryczna Skoda Elroq. Dostępna w ofercie premierowej już od stu czterdziestu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych. Zapraszamy do salonów Skody na dni otwarte od trzeciego do ósmego marca.
Skoda.
Jesteśmy tu po raz pierwszy i słyszeliśmy, że macie meble do małych mieszkań.
Oczywiście. Zapraszam do symulatora małych mieszkań. Po prawej salon.
Ale gdzie, którędy iść?
Za nim aneks kuchenny, a po lewej dobrze wykorzystany przedpokój.
Ale oddech.
Ale przestrzeń.
Tak działają stawne meble z Agaty.
Teraz w Agacie promocja! dwadzieścia rat zero procent albo tysiące produktów taniej. Aż do trzydzieści procent taniej.
Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Ile czasu dziennie poświęcasz na pielęgnację włosów?
Plus minus czterdzieści minut. Tylko pół godziny.
Mycie, suszenie, stylizacja około godziny.
Na pielęgnację włosów około dwadzieścia minut dziennie, ale na ich zdrowie tylko kilka sekund.
Jak to?
Zażywam Kerabione. Piękne włosy nie pojawiają się z dnia na dzień, ale efekty są warte oczekiwania.
Czy prawdziwa zmiana nie jest warta kilku sekund dziennie? Kerabione. Najlepsze rozwiązanie dla Twoich włosów.
Push it.
Zmieniły się powody zakupu samochodu. Renault Captur E-Tech Full Hybrid. Dostępne również z silnikami benzynowymi i fabryczną instalacją L P G.
Philips OneBlade prezentuje. Golić czy nie golić? Jak golić, to łatwo i szybko. Zarost każdej długości bez podrażnień. Dzięki innowacyjnej technologii ostrza trzysta sześćdziesiąt, która umożliwia golenie w każdym kierunku, dopasowując się do kształtu twarzy. Gul, przycinaj, stylizuj bez podrażnień. Wszędzie. Również tam. Philips. Innovation and you. Philips OneBlade prezentuje. Golić czy nie golić? Jak golić, to łatwo i szybko. Zarost każdej długości bez podrażnień. Dzięki innowacyjnej technologii ostrza trzysta sześćdziesiąt, która umożliwia golenie w każdym kierunku, dopasowując się do kształtu twarzy. Gul, przycinaj, stylizuj bez podrażnień. Wszędzie. Również tam. Philips. Innovation and you. Philips OneBlade prezentuje. Golić czy nie golić? Jak golić, to łatwo i szybko. Zarost każdej długości bez podrażnień. Dzięki innowacyjnej technologii ostrza trzysta sześćdziesiąt, która umożliwia golenie w każdym kierunku, dopasowując się do kształtu twarzy. Gul, przycinaj, stylizuj bez podrażnień. Wszędzie. Również tam. Philips. Innovation and you. Philips OneBlade prezentuje. Golić czy nie golić? Jak golić, to łatwo i szybko. Zarost każdej długości bez podrażnień. Dzięki innowacyjnej technologii ostrza trzysta sześćdziesiąt, która umożliwia golenie w każdym kierunku, dopasowując się do kształtu twarzy. Gul, przycinaj, stylizuj bez podrażnień. Wszędzie. Również tam.
Philips. Innovation and you.
Chroń swojego psa przed pchłami i kleszczami przez pełen miesiąc ze smaczną tabletką do rozgryzania i żucia Front Pro, którą twój pies pokocha. Front Pro, ponieważ nic nie powinno stać między wami. Szukaj w sklepach zoologicznych i internetowych oraz w gabinetach weterynaryjnych.
Mamy tutaj przyszłe gwiazdy tenisa. Wygrasz Wimbledon. Szanse na osiągnięcie tego rodzaju sukcesu są bardzo małe. Przypomnijcie mi swoje imiona. Jestem Venus, Serena. Będziesz reprezentować każdą czarną dziewczynkę na ziemi. Myślę, że możesz mieć tutaj następnego Michaela Jordana. Mam dwóch.
Król Richard. Zwycięska rodzina. W poniedziałek o dwudziestej pierwszej pięć w siódemce.
Nowy serial medyczny. Lekarki z powołania, przyjaciółki z wyboru.
Masz myśleć o życiu, o tym, co jest tam.
Szpital Świętej Anny. Nowy serial od poniedziałku do środy o siedemnastej czterdzieści w T V N.
W poprzedniej części.